Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kemer i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek specjalny, ponieważ udało mi się być może jako pierwszy na świecie albo pierwszy w Polsce zrobić draft 192 w FIFA 19. Piękna historia, to był piękny live, bo to właśnie udało mi się zrobić na live'ie. Dokładnie to było w środę 9 stycznia, a dzisiaj możecie sobie obejrzeć tego live'a. To był fragment tego live'a właśnie wtedy, kiedy robiliśmy ten draft, ten historyczny draft, bo to był naprawdę historyczny live. Bardzo dziękuję za tamtego live'a, bo to, co się działo tam, to było niesamowite. Pobiliśmy niesamowite rekordy, ilość osób na live, ilość łapek do góry, ilość subów naraz. Jak to wszystko leciało, co chwilę odpowiadałem, dziękuję za suba, mordo. Także no piękna, piękna historia naprawdę. A teraz możecie sobie obejrzeć właśnie ten draft. I jeszcze chciałbym podziękować bardzo, bardzo serdecznie Kleoksowi, mojemu widzowi, bo to on udostępnił mi konto z FIFA Pointsami. Otwieraliśmy paczki, niestety tam nic nie spadło, ale zostało nam trochę FIFA Pointsów, więc postanowiłem zrobić draft, no i udało się zrobić niewyobrażalny rekord. Przepraszam za niektóre moje reakcje, bo <laughs> tu szaleny, wiadomo, taki dzień, zrobić taki rekord to kurde naprawdę jest coś pięknego. Także zapraszam was do tego drafta 192. Draft, no dobra, to lecimy z draftem. Uwaga, co my tu mamy? Za formację przede wszystkim. Chyba 4-1-2, 2-1-2, co wy na to? A to wyjaśnię, dokładnie, dokładnie. Adam Małysz. Leć, Adaś, leć! <laughs> Dzięki Paweł Sokołowski, również pozdrawiam. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ja jestem w szoku, nie? Oglądam skoki narciarskie, tak, jak najbardziej. Siema Szalacek. 4-3-3, a nie lepiej 4-1-2-1-2? Siema Manolas. 4-3-3 wszyscy, no dobra, to bierzemy.
Dzięki za suba, mordo.
Damian J, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka.
Taktyk powodzenia 10 zł.
Dziękuję Taktyk za powodzenia, bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że się uda. Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za dyszkę.
Dzięki za suba, mordo.
Pozdrawiam. Don Danielo, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Okej, 4-3-3 większość jest, więc jedziemy.
Niko 75 siema Kemer, otworz dla mnie jeszcze raz, sorry za trollowanie, ale szukałem zabawy na nudę i wypadlo na ciebie, bylem wtedy głupi, sorry, pozdrawiam, miałem to przereszac, ale to teraz wiem, że zrobiłem zle 1 złoty.
Dzięki za suba, mordo.
Niko, to już jest dawno za tym. Pierw Rupo, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Pozdrów Kamyka. Czy to taki... Nie, to chyba troll jest, dobra. <laughs> A Niko, ta sprawa jest już dawno wyjaśniona. Spokojnie. Nie denerwuj się, jest wszystko dobrze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Crespo wziąć, czy a...
Dzięki za suba, mordo.
Właśnie co wziąć? Wenku, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. No i Niko, dziękuję za złotóweczkę bardzo i pozdrawiam. Także spokojnie, już nie musisz się martwić. Crespo, Hazard, Hazard, Crespo, dobra, Crespo. To bierzemy Crespo, okej. No to od razu LS, może będzie Hazard. O, i co teraz? Podobno Overmars jest kijowy, więc co proponujecie?
Dzięki za suba, mordo.
Szalasek później, dobra? Two Brothers, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka.
Dzięki za suba, mordo.
Tobiasz, ASX, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Hazard, Overmars, Hazard, Hazard, Hazard. No to bierzemy Hazarda. Jednogłośnie. Cyk.
Dzięki za suba, mordo.
Daniel JK, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. I lecimy z następną kartą. Co? Ja bym brał Salaha, ale decyzja jaka?
Dzięki za suba, mordo.
Splicer, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Ale mniej więcej wiadomo, ile overall ma ostatni zawodnik.
Dzięki za suba, mordo.
Unitef Blend, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Co sądzimy o nowym TOC? No nie ma szału. Szału nie ma, dupy nie urywa, jak to mówią. Salah, okej.
Dzięki za suba, mordo.
To Salah. Mati Słonina, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Dobra, SP. Znowu będzie coś dobrego! O. To co? Defur, nie? Nie no, ja myślę, że Defura bierzemy. Nigdy tak czat nie leciał, bo będą ekrany, nigdy tyle subów nie było. Raczej nie widzów. Widzów. To co? Dafur, nie?
Dzięki za suba, mordo.
Defur. Malek Fontana, dziękuję za suba. Zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Uff. Was. <laughs> Was.
Dzięki za suba, mordo.
Dominik Bogdański, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Dobra, większość jest wasów, to bierzemy Modricia. Oj, wy parówy jedne. <laughs> Was kozak.
Dzięki za suba, mordo.
Jakub Witczak, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka i lecimy z SPD. Może by było wziąć Kantę, ale Kante ma toty. Można by było z Busquetsa wziąć, ale Busquets to tempo mnie przeraża. Więc kogo? Może Casemiro, co wy na to? Spróbujemy zgrać, spróbujemy, więc dlatego... Siema John, siema.
Dzięki za suba, mordo.
Kante, ale Kante ma toty. Kante ma toty.
Jasne, zaraz jak zrobię cały draft, to wtedy może jeszcze jakieś toty wleci.
Dzięki za suba, mordo.
Vespero 088, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Kante, ale Kante ma toty, a Kante może być toty. Casemiro będzie ładne zgranie pod Modricia, także ja myślę, że weźmiemy Casemiro. Jak tam Dzionek leci?
Dzięki za suba, mordo.
Coś pięknego. Skyrex, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Granie tak, dokładnie, Casemiro. Bierzemy Casemiro, bo to nie ma co się zastanawiać. I tu, kolejny SP. Uhuhu. Fred czy Jorginho? 84. Siema Bieszku, no 200, 200, a przed chwilą było 250.
Dzięki za suba, mordo.
Kubał Gulk. Dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Fred, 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 Jorginho.
Ben Karol Kemer spoko ziom, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zostawcie subki z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, pozdrawiam 2 złote.
Dziękuję Ben Karol za 2 złote, pozdrawiam bardzo serdecznie. I to, co powiedział Ben Karol, jest bardzo, bardzo mądre. Jeśli tu już jesteście, zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczek. Jorginho, Jorginho. Leciał Fred. Właśnie, Fred da zgranie Casemiro, a Jorginho da zgranie Hazardowi. Jak myślisz, trafisz to ty? Nie wiem, nie mam pojęcia, zobaczymy. Może się uda. Fred. Jorginho ma wtedy zgranie z Hazardem. Dobra, bierzemy Freda, co wy na to? Aha, bo z Hazard, no jo. Fred, Fred, bo to będzie ładne połączenie, o. Tak jest, Rajda na razie nie, na razie układamy drafta. Lewa obrona. Czy będzie Toty Marcelo? Jest Toty Marcelo i bierzemy Antunesa. Co wy na to? <laughs> Czyli jednak dobrze, że wziąłem Freda. Tak opening już był, John. Niestety nic nie trafiliśmy. No tak, racja, racja. Dziękuję za Lutza. Czemu te Lucy się nie pokazują? Halo. Bez sensu. To za draft. No draft jest kozak, nie? Rose, Marcelo. No draft będzie kozak, draft będzie kozak, tylko żeby to dobrze zrobić, nie? Siema, Trolek Sonic.
Patryk, tu już chyba ten, bo coś czuć. <laughs> Jaki Draftmeister. Jak ja Urbix. <laughs> Dobra, to bierzemy Marcelo, bez jaj. Dobra. A tu kto? Może znów ktoś dobry? Co tu się dzieje? Trzecie toty! Waran! Nie, to jest hit! Don Lufson, pewnie masz ukryte. Pierdziele. Dobijamy 1600 subów, tak jest. Co to za draft? Ale zobaczcie, jak dłużej wybieram, to lepsze karty lecą. Co za drafcik, trzy toty już są. Masakra. Dobra, to co, czwarte toty? To by był hit. No niestety nie ma, ale chyba weźmiemy Gabriela Paulistę. Będzie ładne zgrania, to podobno kozak jest. Dobijamy rekord drafta, tak jest. Odcinek będę miał, no. Tego kurde, ta muzyka, no ale dobra, trudno. Wyciszę. <laughs> Nie no, nie wyciszę. Dobra, bierzemy Gabriela Paulistę, bo mamy tu ładnie zgranie. I prawy obrońca, któż to będzie? Oj, tu będzie chyba coś słabszego. Co by tu dać? Montoya, Pekarik, nie no, tu nikt nie da zgrania. Więc chyba weźmiemy Aleksandra Arnolda, co wy na to? Jakiś hajto. <laughs> Football World, nie mam pojęcia, co tu się stało. Nic nie wypadło niestety. Nic nie wypadło. Pozdrawiam Janusza Palikota. Bierzemy chyba Aleksandra Arnolda, bo to chyba najbardziej kocur z tych obrońców. Dobra, bierzemy. I bramkarz.
Dzięki za suba, mordo.
A Albion, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. I kto tu będzie? Alisson?
Ben Karol, zostawcie łapki w górę, bo tak dużo osób, a mało lika, jeszcze dwa donate tylko 3 złote.
Dzięki za suba, mordo.
Dziękuję bardzo, Ben Karol, za 3 złote, pozdrawiam bardzo serdecznie. Kemer, mordo, ty moja, dziękuję za suba. Zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Tutaj wyjdziemy chyba Oblaka, nie? Bo Oblak będzie najwyższy overall, tak jest, zdecydowanie Oblak. No muszę wam powiedzieć, że w tym momencie mamy, wy tego nie widzicie, ale później pokażę. Nie no, chociaż troszkę widać. 91 oceny, 95 zgrania. Dzięki za suba, mordo. <laughs> Dobra, idziemy z ławką. Oby ławka nam tego nie zepsuła i będzie pięknie. Aurier. Overmars. Chyba Jordi Alba, nie? Jordi Alba, wtedy go wsuniemy tutaj za Arnolda. Też tak myślę, co wy na to?
Ale tu idzie drafcik, nie? Tu idzie drafcik mega. Ja myślę, żeby Albę wziąć. Co wy na to? Szaty. Robię shota. Dawaj, rób shota, bo to będzie hit, to będzie hit! Alba PO, tak jest, Alba PO, dokładnie. Bierzemy Alba PO. I w tym momencie mamy 197 zgrania, 91 oceny. Lecimy dalej. Uj, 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 uj. Bierzemy Barnettę po zgranie, nie? Raczej pod overall. Siema Igo Buko. Master Draft, dokładnie. Bierzemy Barnettę, bierzemy Barnettę. Pod overall, najlepszy overall. Jedziemy dalej. Tutaj chyba Douglas Costa, też pod overall. Też pod overall. Bo jak to wygląda? Bo Salah ma zgranie, Salah ma zgranie, także tutaj niepotrzebny, więc teraz pod overall, tak jest. Czy to ty, Janusz? <laughs> Kurwa. Costa, Costa, dobra. To bierzemy Costę. Dalej 91, więc jest pięknie. Lecimy z następną kartą. Tutaj chyba Dzeko, co? 86. Najwyższy overall, więc chyba nie ma się co zastanawiać, bo reszta się kompletnie nie przydaje, także bierzemy Dzeko. Top 10 najlepszych draftów. Zobaczymy. Jeszcze, kurde, ocena się dalej trzyma 91. To jest hit, nie? I uwaga, teraz pod drop, może coś wyleci fajnego. Messi 99! <laughs> Tak jest, let's go, let's go! Co za drafcik nam się szykuje, co za drafcik. Wow.
Dzięki za suba, mordo.
Adam Kamczycki, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. 4 toty. Uwaga, co dalej?
Dzięki za suba, mordo.
Blondie Lizus, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. O kurde! Co?
Dzięki za suba, mordo.
Michał Domachowski, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Remek, siema, <laughs> pamiętam cię, tak, siema. Co tu się dzieje? Nie no, to jest hit, nie? Dobra, bierzemy Mbappé.
Dzięki za suba, mordo.
Uliczny Fighter, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Messi za Salaha. -1 zgrania. Dobra, to później zobaczymy. Na razie wróćmy z Salahem. 93 oceny! 93 oceny! Co dalej? 87? 89 Bale! Ja się nie zastanawiam. I Belik do składu. Czemu teraz spadła cena? Halo.
Chyba jakiś bóg był. 192! 192! Zrobił ktoś kiedyś taki drafcik? Zrobił to <laughs> kiedyś. Kleops, twoje konto jest szalone. Dobra, żeby to nie zepsuć. Żeby tego nie zepsuć. Pulisic. 84. Jest ok. Bierzemy Pulisicia. Dalej jest 192. Dalej jest Kozak. Co za draft. To jest mój pierwszy draft na kanale. Raczej w FIFA 19, na kanale. Który układam chyba. Jedziemy dalej. Kurde, 83 Carrasco. 83 Carrasco, bierzemy. 91, spadło.
Ben Karol Kuba TV i będą ekrany dzięki 1 złoty.
Dzięki Ben Karol za złotóweczkę, pozdrawiam bardzo serdecznie. Kurde, 192, jest z powrotem. Jest 192. Jeszcze taki Ramos, nie? Taki Ramos. Messiego na prawe SO? Nic nie zmienia, nic nie zmienia. Pewnie ci chodziło o to, żeby było 97. Jak będzie 192, to rekord świata. O kurde. Jeszcze 3 karty. Uwaga, co tu będzie? No nie, czemu takie słabe? Dobra, Marcos Alonso. Bierzemy Marcos Alonso. 191 znowu jest. Ajajaj. Fuck, 191, spadło, niedobrze. Ramos by się, jak niesamowicie. Jak tam życie leci? Szaleńczo, to jest dzisiaj chyba najlepszy strumyk. Znaczy nie chyba, tylko na pewno. Dobra. Jeszcze jeden środkowy obrońca i... Ajajaj, ajajaj. <laughs> Firpo, bierzemy Firpo. Dalej jest 191, dalej jest dobrze. Według mnie to i tak będzie kozak, jak będzie 191 draft. Ale jeszcze bramkarz. Co my mamy za bramkę? 90, no ale jakby Oblak wleciał, znaczy DHA, to by był kozak.
Dzięki za suba, mordo.
Przemek Ratajczak, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. I co mamy? 97 DHA! I co? 191. Fuck! Why? 192? 92.
192! Nie! <laughs> Czekaj, ja wam zaraz to pokażę, nie? Co to się stało? GG! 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 O kurde! Patrzcie to! 192 draft! Mamy rekord świata! Wow! <laughs> Genialny drafcik. Nowy król draftów. GG! Tak wygląda draft marzeń. Ale trener jest mi już niepotrzebny kompletnie. Dobra, jeszcze trener. What the fuck? A? Dobra, bierzemy złotego, tego. Tak. I proszę bardzo. Wow, Messi, Modric i DHA. 191, czemu spadło? Halo! Co tu się stało? Czemu mi spadło? Czemu jest 191? Przed sekundą było... Ej! No nie!
Dzięki za suba, mordo.
Dzięki za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka.
A few moments later.
Postrach Januszy, dziękuję, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka.
Dzięki za suba, mordo.
Daniel Woźniak, dziękuję za suba, zostaw dzwoneczek, łapkę w górę i życzę miłego oglądania streamka. Jest! Messi PO! Jest! Dziękuję ci. Kto to powiedział? Halo. Name, Miami powiedział.
Dzięki za suba, mordo.
Dziękuję bardzo. Jest! Wystarczyło Messiego na PO. GG. GG. Także tak wyglądał ten draft. Niesamowite emocje. Nagle było 192, potem nagle się zmieniło do 191, ale dzięki Miami, mojemu widzowi, powiedział, żeby Messiego dać na prawą obronę i się udało zrobić draft 192. Także chyba można powiedzieć, że macie przed sobą nowego króla draftów, jeśli tak to można powiedzieć. Piękna, piękna historia. Nie pokazałem wam meczu, bo tu nie chodzi o mecz. Przegrałem niestety w pierwszej rundzie, ale tutaj nie chodzi o sam mecz, o to, jak to wszystko wyglądało, tylko ważne jest to, że udało się zrobić 192 draft jako pierwszy, być może na świecie, być może w Polsce, na YouTubie.
w FIFA 19, także piękna historia. No i mam nadzieję, że podobał się tam ten wam odcinek. Było dużo emocji, bo ten draft to był naprawdę piękny, piękny, naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, jak mi się to fajnie udało. Także jeśli wam się spodobało, oczywiście zachęcam do łapkę w górę, a nowych widzów zachęcam do naciśnięcia czerwonego przycisku subskrypcji, bo przez ten tydzień już mam, prawie zdobyłem 100 subów. Także naprawdę suby lecą, nie 100 subów, tylko 1000 subów. Jeszcze troszkę i będzie 1000 subów, odkąd zdobyłem właśnie od tamtego draftu przez trochę ponad tydzień. Także naprawdę niesamowita historia się dzieje na moich i waszych oczach. Także naprawdę jeśli wam się spodobało, to zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka, bo dzięki temu będziecie wiedzieć, kiedy jest odcinek, kiedy są live'y, bo live'y staram się bardzo robić codziennie. Jeśli nie uda się codziennie, to na pewno co drugi dzień. Także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do komentarzy i napiszcie, jakie są wasze wrażenia, jakie wy udało wam się zrobić drafty. A ja bardzo, bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć!